Nie wiem, co mnie zaskoczy, nie wiem, co będzie, ale bardzo się cieszę na każdego uczestnika, który przyjdzie i będę siedzieć i powiem, to pokaż, co w tobie. Jestem ciekawa, jaki będzie casting, ponieważ nie chcę oczekiwać. Nie lubię mieć oczekiwań, ponieważ lubię być bardziej miło zaskoczona niż tam załamana. Chciałabym, żeby osoba mnie jakoś urzekła, żeby ona nie tylko śpiewała czysto, bo tak potrafi dużo osób, ale żeby miała powera, żeby miała energię, ale mogą też być osoby zupełnie, nie wiem, kurczę, gitarka i intymne jakieś takie chillouty i ja będę zachwycona. Musi mieć to coś, co mi się spodoba.
Co mnie nie zabije, dobrze zrobi mi, że ci uwierzyłam, tylko mi wstyd. Hej, hej!
Zaczynam studia od właściwie października na Uniwersytecie Warszawskim, kierunek prawo i administracja, znaczy na Wydziale Prawa i Administracji. Jest dla mnie wielkim sukcesem, powiem szczerze. Naprawdę to, że w ogóle dostałam się na takie studia, jest dla mnie super. Chciałabym spróbować. Wiem, że nie będzie łatwo, ponieważ to kierunek bardzo trudny. Będę normalnie na dziennych studiach, stacjonarnych studiach. Ponieważ zaoczne są weekendy, to ja będę grała koncerty, więc normalnie będę chodziła do szkoły, tak jak większość studentów. Pracuję nad nowym repertuarem jak najbardziej, ponieważ powiedziałam, że po maturze będzie szykowała się płyta i tak jest, tyle że chciałabym, żeby ta płyta była jak najbardziej jakościowa. Ja chcę tak jakoś przywalić z powrotem jakością. Mamy już nowy utwór, napisałam parę tekstów i zobaczymy, jak będzie. Na pewno płyta nie pojawi się wcześniej niż na wiosnę, ale singiel będzie jesienią.
Uda się, jest ryzyko, że skończy się źle.
Nieważne, kto wygra, nieważne jak to gra, byleby zabawa była dwa. Hej! No i dokładnie tak ma być. <laughs>